Żeby były takie dni, że się przy nim ciągle jest, żeby był przy tobie ktoś, kogo nie zniechęci droga, abyś plecak swoich swoją ścieżką umiał nieść. Się zatrzyma, spójrz, jak gwiazdy w dół spadają, spójrz, jak drży głos od drzewina. Żeby były takie dni, że się przy nim ciągle jest, żeby był przy tobie ktoś, kogo nie zniechęci droga, abyś plecak swoich swoją ścieżką umiał nieść. Się zatrzyma, spójrz, jak gwiazdy w dół spadają, spójrz, jak drży głos od drzewina. Żeby były takie dni, że się przy nim ciągle jest, żeby był przy tobie ktoś, kogo nie zniechęci droga, abyś plecak swoich swoją ścieżką umiał nieść. Się zatrzyma, spójrz, jak gwiazdy w dół spadają, spójrz, jak drży głos od drzewina.
Witam serdecznie. Chciałem zapytać, co dzisiaj harcerze jedli na obiad?
Aha, to była obiadokolacja, była surówka z pekińskiej kapusty, ziemniaczki, kiełbasa z cebulką. A i dla wege kotlety.
No.
Wegetariańskie oczywiście.
Witam bardzo serdecznie. Chciałam zapytać, jak wygląda dzień typowego harcerza?
W zasadzie to wyglądają w dwóch wersjach aktualnie, ponieważ mamy patrole harcerskie i mamy patrole wędrownicze. Patrole harcerskie to jest ta młodsza grupa wiekowa, a wędrownicze ta starsza. No i w zasadzie wędrownicy wstali już o 5:00. <laughs> I o 5:00 już wyruszyli na trasę i na grę. Mieli dwie fazy i w zasadzie to byli i w Pionkach, i w lesie, i w mieście, a następnie w Dęblinie, więc ich dzień wyglądał bardzo aktywnie, po czym wrócili sobie na polanę.
Mają kolację i zaraz szykujemy się do ogniska. Natomiast harcerze sobie wyszli troszeczkę na spokojniej, bo oni wstali sobie po 7 i wyszli po 9 na trasę, która też była bardzo długa, bo miała około 20 kilometrów po Puszczy Kozienickiej i okolicach, więc oni przez te, no, od godziny 9 do 16:30 były otwarte punkty, więc wrócili już na polanę. No i dalej w sumie ich dzień wygląda tak samo jak wędrowników.
Czyli bardzo aktywnie spędzili ten dzień.
Tak, wrócili bardzo zmęczeni, ale z tego, co słyszę, to odbiór jest bardzo pozytywny, bo gry były bardzo takie też w tym roku fabularne. Jedna oparta w ogóle na Hobbicie i oni się tam wcześniej mogli przygotować, więc bardzo się wczuli w zasadzie i gdzieś tam zaadaptowali do tej fabuły, więc mówią, że im się trasa podobała, mimo że są zmęczeni, to są uśmiechnięci, więc jeszcze mają na ognisko trochę sił <laughs> na śpiewanie.
Może szerzej, jak to wszystko wyglądało, chodzi o tą fabułę i tak dalej.
O fabułę, kurczę. Szczerze mówiąc, to ja jestem komendantką, więc ja nadzoruję takie wszystkie inne bardziej organizacyjne rzeczy. A mamy dwa piony. Szef jest trasy wędrowniczej i szef trasy harcerskiej. Wiem, że wszystkie punkty na trasie nawiązywały do fabuły Tolkiena. I na przykład na jednym musieli tam związać orka i przewieźć go do więzienia elfickiego. Na innych tam musieli przejść po linie i uwolnić innych tam związanych z fabułą, inne tam związane z fabułą postaci. Więc wszystkie punkty w zasadzie nawiązywały do tej fabuły i gdzieś tam się nawzajem uzupełniały i tworzyły taką całość hobbitową, więc tak.
Dużo mamy grup harcerskich na harcach?
Drużyn jest sporo. Na ten moment mamy około 250 samych uczestników. Natomiast są jeszcze kadry, więc około 300 osób takich zarejestrowanych jest na polanie. Teraz wiadomo więcej, bo jesteśmy przed ogniskiem, na którym są zaproszeni goście, jest otwarte dla wszystkich. Natomiast jest dużo, są też drużyny w ogóle z całej Polski, bo mamy i drużyny z Olsztyna, i mamy drużyny z Lublina, i z Warszawy, i z wielu różnych miast. Więc tak, z różnych części Polski się zjechały i jest no kilkadziesiąt drużyn w zasadzie.
A jak będzie wyglądał jeszcze jutro ten program?
Jutrzejszy program już jest dla wszystkich jednakowy, ponieważ rano tam już po pobudkach w gniazdach, rozgrzewkach i porannej modlitwie szykujemy się do mszy świętej polowej, więc tutaj na polanę zapraszamy. Co roku zawsze jak są harce, to też jest taka otwarta dla wszystkich msza polowa i przyjeżdża do nas ksiądz o 10:00 i o 10:00 odprawiamy mszę, a potem mamy apel kończący, na którym już ogłaszamy wyniki tych obu gier, więc tam już cała rywalizacja się tam rozwiąże na tym apelu.
Rozumiem. Jest już jakiś faworyt?
Słyszałam, że tak, po obserwacjach, ja gdzieś tam, tak jak mówię, w kuluarach bardziej, gdzieś tam słyszę, jak sobie liczą punkty, czy coś robią, ale wiem, że są patrole, które zdecydowanie się tam wyróżniały na tle innych, szczególnie chyba na trasie wędrowniczej, więc tak, są faworyci. <laughs>
A jaka będzie nagroda?
Nagrody, nie chcę tak zdradzać też do końca, ale mogę powiedzieć tyle, że takie bardzo, no na pewno harcerskie i takie, że oni będą sobie sami mogli też wybrać poniekąd trochę te nagrody. Tak, <laughs> nie chcę za dużo zdradzać, jeżeli chodzi o nagrody.
Rozumiem. Chciałam zapytać jeszcze, jaka jest rola rodziców w harcerstwie, tak? Tych uczestników, którzy są w harcerstwie.
Rola rodziców jest w zasadzie bardzo duża, bo chyba każdy dobry drużynowy i dobra drużynowa chce współpracować z rodzicami i czasem to jest nawet taka podstawa naszej pracy, żeby gdzieś tam się konsultować, komunikować z rodzicem w sprawie dziecka. Na przykład u nas bardzo prężnie działa też Koło Przyjaciół Harcerstwa, tak zwane KPH w skrócie, które na przykład w zasadzie obstawia nam całą kuchnię teraz, więc tam mamy rodziców naszych harcerek i harcerzy, którzy nam gotują dla tych kilkuset osób i jakby możemy na nich liczyć w każdej kwestii. Więc tak, rodzice są często bardzo pomocni i wiedzą też, że my tutaj o te dzieci dbamy i robimy im ciekawe rzeczy, więc rola rodzica jest bardzo istotna, myślę, i dobra komunikacja rodziców z drużynami.
Może zachęćmy wszystkich, nie wiem, dzieci, młodzież do uczestnictwa, do wstąpienia może do harcerstwa.
Jasne. Tak, myślę, że teraz w zasadzie jest nas czasem coraz mniej, bo myślę, że to przez to, że mamy bardzo duży wybór różnych zajęć. I często wiem, że tam i nasi harcerze i harcerki chodzą tu na piłkę, tu na jakieś tam inne zajęcia. No ale ja ze swojej takiej perspektywy mogę powiedzieć, że no jestem harcerką w zasadzie od 12 lat, co jest więcej niż połowa mojego życia <laughs> aktualnie. I w tych wszystkich takich innych zajęciach myślę, że ciężko jest znaleźć takich ludzi, jakich tutaj znajdujemy i takie przyjaźnie, jakie tutaj znajdujemy, które w zasadzie na przykład mam gdzieś tam z początków mojej drogi harcerskiej i które nawet tu na polanie teraz gdzieś tam się rozwijają i widzę, że oni też teraz nawiązują te znajomości z całej Polski i się ze sobą rozmawiają, wymieniają się pagonami. To jest bardzo fajna taka harcerska tradycja. Ja mam jeden teraz, mamy pagony swoich drużyn z liczbą i bardzo często na takich zlotach wymieniają się pagonami, czyli ktoś daje swój i druga osoba daje swój i wtedy mają taką pamiątkę w zasadzie już na zawsze. I gdzieś tam później jak się znajdują na jakichś innych zlotach, to to jest bardzo, bardzo przyjemny widok, jak biegną do siebie i się witają. Więc myślę, że tak bardzo, bardzo zachęcam do harcerstwa, bo tego klimatu nie da się po prostu znaleźć nigdzie indziej i takich przyjaźni i wartości, więc Zapraszamy i zachęcam.
Dziękuję bardzo za wywiad. Pionki News, Wioleta Grzywacz.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Całość baczność! Komendanci przygotują gniazda do raportu. Spocznij!
Gniazdo harcerek baczność! Spocznij! Kolejno odlicz! Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7,
4,
8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20!
16, Komendanci meldować. Spocznij.
Gniazdo harcerek baczność! Na prawo patrz!
Czuwaj.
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 Czuwaj. Druhna komendantko. Ratownik KPP Ćwik Grzegorz Zawodnik melduje służbę medyczną na polanie. Stan 7 zgodny sprawdzony.
Dziękuję.
Czuwaj.
Czuwaj. Druhno komendantko. Komendantka Gniazda Harcerek, wędrowniczka Barbara Danasiewicz melduje gniazdo na zbiórce. Stan 156, zgodny sprawdzony. Czuwaj.
Czuwaj.
Czuwaj. Druhno komendantko. Komendant Gniazda Harcerzy Ćwik Paweł Szwarocki melduje gniazdo na zbiórce. Stan 92 zgodny.
Dziękuję. Czuwaj. Raport. Czuwaj.
Czuwaj.
Stąp.
Spocznij.
Baczność! Na prawo patrz. Czuwaj.
Czuwaj.
Druhu przewodniczący. Komendantka 38 Puszczańskich Harców, przewodniczka Wiktoria Sito, harcerka Rzeczypospolitej, melduje zlot na zbiórce. Stan 251 zgodny. Czuwaj.
Czuwaj.
Spocznij. Baczność!
Druhny i druhowie, czuwaj!
Czuwaj! Spocznij. Teraz będziemy przechodzić na miejsce ogniskowe. Proszę komendantów gniazd o sprawne odprowadzenie swoich gniazd na miejsce i ustawienie się w trzech rzędach. Tak, Spróbujmy w trzech.
Dobrze. Gniazdo harcerek baczność! Spocznij! W prawo, zwrot! Za mną marsz!
Ale czemu ja jestem? Ej, ale co ja zrobiłam?
Ognisko i szumią pnie, drużynowa jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterskich wskrzesza czas. O rycerstwie z kresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las. O rycerstwie z kresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las.
Puszcza, puszcza, kraina baśni i wymarzonych snów. Niech nad nami chylą się drzewa, aby zaszumieć znów. Hej, ha, szumi cały dwór, a my za nim tu chylimy godnie głowy, niech do taktu huczą nam sowy i cały leśny stwór. Hej, ha, szumi cały dwór, a my za nim tu chylimy godnie głowy, niech do taktu huczą nam sowy i cały leśny stwór. Dębie stary, niech twe konary zawsze się ku nam gną. Dzieci twoje zawsze ci wierne otoczą wielką swą. Hej, ha, szumi cały dwór, a my za nim tu chylimy godnie głowy, niech do taktu huczą nam sowy i cały leśny stwór. Hej, ha, szumi cały dwór, a my za nim tu chylimy godnie głowy, niech do taktu huczą nam sowy i cały leśny stwór.
Zapłonęło ognisko, iskry strzeliły do góry. Gwiazdy na niebie nie błyszczą, księżyc wędruje za chmury. A dla nas młodych najmilsze są wieczorne chwile ogniska, gdy przyjaźń połączy serca w krąg, a watra wesoło błyska. A dla nas młodych najmilsze są wieczorne chwile ogniska, gdy przyjaźń połączy serca w krąg, a watra wesoło błyska. Nasze spotkania z historią, z polskością dziejów tej ziemi zostaną w sercach na zawsze owiane wspomnieniami. A dla nas młodych najmilsze są wieczorne chwile ogniska, gdy przyjaźń połączy serca w krąg, a watra wesoło błyska. A dla nas młodych najmilsze są wieczorne chwile ogniska, gdy przyjaźń połączy serca w krąg, a watra wesoło błyska. Piosenki echo je niesie nad nami, Polskie lasy okrążą, popłyną nad górami. A dla nas młodych najmilsze są wieczorne chwile ogniska, gdy przyjaźń połączy serca w krąg, a watra wesoło błyska. A dla nas młodych najmilsze są wieczorne chwile ogniska, gdy przyjaźń połączy serca w krąg, a watra wesoło błyska.
Pierwszym tylko gwiazdy przyjazne dziś są. Śpiewajmy wszyscy w ten radosny czas, la, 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 śpiewajmy razem. Ilu jest tu nas, choć lata młode szybko płyną, wiemy, że baby starzeją się, a baby nie. Wszyscy w ten radosny czas, la, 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 śpiewajmy razem. Ilu jest tu nas, choć lata młode szybko płyną, wiemy, że baby starzeją się, a baby nie. Nagle w górę niech płynie śpiew, niech poniesie go wilgotny świat. Każdy z nas o tym wie, znowu spotkamy się, a połączy nas bieszczadzki kraj. Śpiewajmy wszyscy w ten radosny czas, la, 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 śpiewajmy razem. Ilu jest tu nas, choć lata młode szybko płyną, wiemy, że baby starzeją się, a baby nie. W ten radosny czas, la, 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 śpiewajmy razem. Ilu jest tu nas, choć lata młode szybko płyną, wiemy, że baby starzeją się, a baby nie. Starzejemy się.
Baby starzeją się, a chłopy nie.
Starzeją się, a baby nie. Baby starzeją się, a chłopy nie. Baby starzeją się, a baby nie. Baby starzeją się, a chłopy nie. Baby starzeją się, a baby nie. Baby starzeją się, a chłopy nie.